Dobra, ja wylądowałem i wylądowałem na... Totalnie w jakiejś dupie, nie? Nawet nie wiem, gdzie ja jestem, człowiek. Czy ktoś w tej chałupie był? Wszystko jest potwierane. YOLO!
Jora.
Du-du-du-du-du. Chyba nikogo tutaj nie było. Ale to chyba. Dobra. Ej, chyba ktoś był w tej chałupie, nie?
West, East, East.
Chyba ktoś był w tej chałupie, bo jest amunicja, ale już bez broni. O, dwie apteczki, człowieku, mam.
Patrz jeszcze pod tymi półkami, nie? Bo ty widziałem na filmikach, że dużo rzeczy omijałeś, w ogóle nie patrzyłeś w takie miejsca typowe. Nie chciałem wyzywać.
W jakich półkach?
No pod półkami na przykład, albo za półkami, albo czasami...
To, teraz, to, to teraz będziesz miał...
Albo jak masz broń, to czasami yy, amunicja się buguje pod teksturę i musisz na tabie szukać. Tak i na odwrót tak samo masz.
To ten, to, to jak zobaczysz ten materiał, to znowu będziesz miał okazję mnie wyzywać, bo nagrywam, nie?
Ja wiem, bo usłyszałem już kurwa po twoim tonie mówienia. <laughs> Nie, czekaj, czekaj, czekaj. Czy ty nagrywasz?
Nie.
<laughs>
Co ty, ja?
Dobra, biegnę na północny east.
O, widzę ciebie, widzę ciebie.
W ogóle zauważyłem, że są, oglądałem filmik, są różne rodzaje butów, nie? Są, i są takie, których szybko zapierdalasz, nie?
No, to co? Ej, ja mam... Ej, ja mam jeszcze dwa, dwie paczki, których nie otworzyłem, ja muszę to zrobić, ty.
Słyszysz? Bo są takie tenisówki, których szybko zapierdalasz i je warto zakładać, bo one są ciche. Ej, co jest?
W kolejny będzie opening.
I... Bo bez butów biegasz wolniej, ale wiesz, cicho, nie? Niż le lepiej biegać bez butów w sumie niż z tymi kurwa farfoclami, co masz, co waży trzy kilo.
Jak to się mówiło na, na te buty w DayZ? Tak śmiesznie to, takie śmie... Jak te buty się nazywały?
Daisy?
No...
Daisy są buty?
No, ale taki nazwa takich butów, taki rodzaj butów.
Working?
Z, z czego ja się tak śmiałem. Boże, jak one się nazywały?
Magnum leży. Nie wiem.
Na, na M chyba jakoś.
Gitary?
Jak?
Gitary boots?
Nie. Wy tak jakoś po swojemu nazywaliście.
Makalony!
Makarony!
<laughs> Ale to nie jest po naszemu, to jest tak się nazywają takie buty. A to są takie odświętne, tak? Takie, takie na pogrzeb.
Ale... Ale tak to śmiesznie brzmi, człowieku, nie?
No to było z tego, nie? Zostawcie, oddajcie mojej żonie moje makalony. Dobra, jesteśmy na D pięć.
O kurwa, jak ktoś ze shotguna do mnie napieprzał, ale mi nie trafił. Idzie za mną! Nie żyje, zabiłem go, zabiłem go.
Okrążam go. Ok- Oj, samochód jedzie, chowaj się do mnie.
Widzę, widzę, widzę.
Do nas strzelali, do nas strzelali. A ja go już okrążałem, to już...
Ale pojechał w innym kierunku. Pojechał w innym kierunku.
Wiem, ja już go okrążałem. Yy, granat. Możesz brać, A R K jest, A R K ma. A R K ma.
No widzę, ale nie mogę jej wziąć tej.
No chodź, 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 chodź. Ha, bo ja lutowałem, jak jedna osoba lutuje, druga nie może lutować.
Teraz za plecak.
Dobra. Ja się schowam i cię będę to osłaniał. <laughs> Schowam się i będę cię osłaniał.
Dobra. A, wszystko. Jak jakiś kurde cygan, nie? Wszystko wezmę. Dobra. Schował się, nie? Ale mi osłaniałeś?
No mówię, osłaniam cię i się chowam.
Tylko bez amunicji, kurwa. Chujowo. Dobra, przoduję sobie tutaj przynajmniej.
No a R K bez amunicji? Przecież tu jest amunicja. Nie, nie ma.
Gdzie? Wszystko, wszystko zabrałem, ale nie było amunicji.
Plecak może zeshieldować sobie.
Ej, poczekaj, bo my jesteśmy w ogóle ten? Na, D pięć? D pięć? Nie, musimy iść na wschód.
No jesteśmy jakby.
No nie, na wschód musimy iść.
Wiesz? D pięć jest jakby, wiesz, na kawałkę jesteśmy jeszcze.
No ale nie, ale zobacz, że ten...
No jesteśmy na tym prawym, jesteśmy w tym prawym górnym rogu D pięć.
Ale zobacz, że ten...
A. A to spierdalamy.
Jesteśmy poza, poza miastem.
Spierdalamy.
Kompletnie.
Bo mnie kot wkurwił, spadł z telewizora, zaczął miauczeć. Zamknij ryj!
Nie słyszę. <laughs> I zamknął ryj, nie? Ale masz charyzmę, człowieku.
Ta, ale niech się zbliży ten gaz, bo się dopiero zmieni strefę, jak się gaz będzie przy nas. Nie wiem gdzie biec.
On tak to na początku się tak bardzo wolno, nie? Przemieszcza. Typek, na kładzie.
Uj, w ziemię strzelałem.
Ej, strzela ktoś we mnie.
Jak w ciebie?
No strzela ktoś we mnie, mówię ci.
Żyjesz?
No żyję, ale muszę się bandażować.
Widzę go. Dostałem. Zabij go.
No jak go zabiję, jak ja nie mam amu... Znaczy ten, bandażuję się. Ja mam dziesięć procent H P, człowieku.
Kurwa, tyle ode mnie dostał.
Ja nawet nie wiem, gdzie on jest jeszcze, zacznijmy od tego.
No tam gdzie był, tam gdzie tym kodem stał. Widzę go, widzę go, no.
Tak, to był on? Se wyszedł?
W nakładzie można strzelać, jak zmienisz perspektywę.
Czekaj, ja muszę się wyleczyć.
Biegnie do mnie Fulgir!
Leć.
Biegnie do mnie Fulgir!
Ale z której strony? Nie wiem, z której strony nawet.
On mnie okrą... Kurwa!
Gdzie to ci pomogę może?
No tam gdzie... No nie widzisz mnie? Tam gdzie ten kład stał. No i tam leciał, uważaj, tam, tam leciał typek, tam leciał typek. Na dół, pod te wzgórze jakby. Ja jeszcze krwawię, ja pierdolę.
Nie widzę nikogo.
Jeszcze, jeszcze tak mocno krwawię. Dobra, chuj.
A może pójdziemy do tej, do tej chałupy? Do tych chałupek, widzisz?
Czekaj, no to chodź do mnie.
No i idę.
On dostał tyle razy ode mnie, że on musiał spanikować i uciec. On dostał tyle razy, człowieku.
No ode mnie też dostał. Jeżeli to był ten sam nakładzie, no to, to ode mnie też dostał.
No tak. On jeszcze tak stał, bo on do ciebie celowo nie widział na początku. Do niego tak strzelam w klatę.
Nie no, stał sobie w miejscu, dostał kilka razy i uciekł.
Biegnie w koło, koło mnie Fulgir.
Mogłeś wejść od innego wejścia.
Kurwa, tak by przynajmniej... Tak byśmy przynajmniej kłada mieli, nie? Byłoby fajnie.
No chyba go zostawił, nie wiem, on uciekł do tych. No czemu nie wejdziesz innego wejścia? Żeby zrobić No szybką akcję.
No co to za różnica?
Będziemy z dwóch stron, to wiadomo, no tak.
Aha, jakby ktoś był, w razie czego.
Ja pierdolę, zajebiście zamknąłem drzwi, nie?
Dobra, ja sobie wezmę ten pistolet, ja sobie wezmę ten pistolet, ponieważ amunicji do niego jest więcej.
Już tam. Weź.
Dobra. Tylko siedem pocisków w magazynku można mieć, chujowo. Jesteśmy w ogóle w bezpiecznej strefie, bo już się zbliża gaz. E pięć. E pięć.
Jesteśmy w F pięć.
Jesteśmy E pięć. A, F pięć, dobra.
F.
E, widzę, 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 dobra.
Jesteśmy jeszcze bezpieczni.
Czyli, czyli, czyli...
Dobra, spierdalamy.
Poczekajmy, poczekajmy, aż ten gaz się zbliży i zobaczymy, gdzie będziemy musieli biec.
Kurwa, przy oknie stoi, człowieku, to tak niebezpieczne.
Weź sobie, weź sobie wejdź na tą szafkę i będziesz widział tutaj. Bóg jest.
Wiem.
Bóg. Bóg jest wszędzie.
Jest, dobra, zmniejszyło się.
F pięć, F... Oje, musimy biec na F cztery. Nie, momento.
Bo, albo, albo najlepiej...
Na G, na G najlepiej.
Dobra, na to jezioro smocze, czy jak to się nazywa. I wciąż na wschód, tam gdzie biegliśmy.
Dobra. Pierdoliamy. Patrz, konas gaz jest, nie? Ja pierdzielę. Za nami.
No widzisz, gdybyś tam został, to byś umarł.
Samochód! Samochód! Z lewej strony gdzieś.
Wiem, słyszałem, z lewej strony na dole.
No. I jeszcze gaz.
Na pewno? Na pewno? Na pewno idziemy na niego?
No ja nie wiem, dlatego patrzę, żeby, żebym wiedział, gdzie jest.
Kurwa, tepek.
Gdzieś tam pojechał w lewo.
No w strefie będzie teraz tutaj. No gdzie tutaj, gdzieś w okolicy, bo tu jest strefa przecież.
Co, kampimy się w krzakach?
No ale teraz ją kamuflażu.
No co ty, właśnie to jest przypałowy kamuflaż, te rogi wystające za krzaka.
No człowieku widzą jelenia, widzą, a to zwierzę nie zabijamy. A tu się okaże, że typek, nie?
Chyba, je, chyba zwierząt nie ma na Battle Royale, wiesz?
No właśnie dlatego oni się dziwią i nie zabijają.
Ej, samochód!
Gdzie?
Za nami! Dosłownie za nami!
Chowaj się.
Wjechał do rzeki.
Jak do rzeki? Serio?
Nie, na dole jest, na dole jest. Tam jedzie, tam jedzie, tam jedzie, w tamtą stronę. To jest policyjny.
Nie strzelaj, nie strzelaj, nie trać amunicji.
Pojechał. No nie, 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 nie.
Jo, pojechał, nie widziałem go w ogóle.
No tam jest dalej.
O, ja widzę.
Pojechał.
Będzie jeździł, on będzie tu jeździł w kółko, więc możemy się zacząć gdzieś. Aż wyjdą. I trzy, jesteśmy w samym środku, on będzie tu w kółko jeździł, uważaj, nie?
Na pewno jeżeli ktoś był w śro- jeżeli ktoś był wokół, gdzieś obok nas, na pewno go słyszał, nie?
No widzą nawet, no. Jeszcze jakby debil włączył syreny. I przypał.
Nie wiem, gdzie ten... O, strzelają.
Nie?
Tam gdzieś, od strony za jeziorka gdzieś.
To ja nie słyszałem, bo za daleko w sumie.
Czekaj, ja w ogóle mam... Ja w ogóle mam...
Ja byłem chyba metr od ciebie, ale już nie słyszałem, nie?
Czekaj, mam...
Tak.
Mam lornetkę.
Serio? A ja też mam. Drop robię.
No będzie tu jechał tym samochodem pewnie. Z powrotem.
A, nikogo nie, nikogo nie widzę, wiesz?
G trzy. No, w środku jesteśmy. Widzisz tam gdzieś drogę jakąś? Nie, jest tam droga przechodzi. No. No, to jesteśmy prawie na samym środku.
No jest tam.
Nie drap się.
Ty patrz, żeby ktoś tam z tyłu nie wyleciał. Lepiej.
Kręcą się cały czas, wokół drzewa biegam prawie, że... Chyba, żeby nas sam, na, samolot nie zabił.
Nie, to jest ten z lutem.
Już jest dużym.
Ej, czekaj, znowu się zamknęła strefa. G trzy. No, na środku jesteśmy.
No tak.
Aha, ona się jeszcze ten, ten, ten gaś...
No jeszcze się nie zamknęło.
Jezu, ale mnie przestraszyłeś, kurwa.
Przecież widzisz mój znacznik. Tej mapy nie mogę włączyć. Aha, nie naciskam tego guzik.
To jest pełno drzew, że ja się boję, człowieku, tutaj przychodzić.
O, strzelają.
Strzelają, słyszałem.
Gdzieś, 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 gdzieś. Imigranci próbują przyjść na, do naszej strefy, trzeba ich zatrzymać.
Mhm.
trzydzieści baleców mamy. A to będzie śmieszne, tak strzelę raz, przeładuję. Nie wiem, czy jak strzelę, wystrzelę trzydzieści, jeden zostanie, przeładuje mi go cały magazynek, czy jak?
Mm, nie wiem.
Kupię ty, a kupię to jest grach, nie? Że
Chyba tak, cały, tak, cały magazynek, cały magazynek. No, tak jest.
takie głupie.
Co ty? Logiczne to jest przecież.
Bardzo, nie? Wyrzucasz, wyrzucasz magazynek, a jakiś...
Ej, co jest? Ten gaz się kurde zatrzymał? Czy co? Aha, no tak.
Nie no, on jest ten, falowo wypuszczany, nie? On nie jest, że leci cały czas.
O, strzelają się z tamtej strony teraz.
Teraz poleci fala do końca. Wiesz? Ej, czemu był odgłos, jakbyś pił, a ty wy wyłożyłeś lornetkę? O.
O, się napierdzielają gdzieś tam.
O, i właśnie przy nas umarli.
Jeszcze się napieprzają, ale nie widzę, kuźwa, nikogo.
No dobrze, że nie widzisz, kurwa.
Będę musiał sobie ten ustawić, e, widoczność.
Jezu, przestań miauczeć.
Dziesięciu zostało, człowieku. Jesteśmy coraz bliżej, coraz bliżej wygranej.
Wiem.
Pa, dziewięciu.
Dziewięć. A K czterdzieści siedem, mamy kurwa co?
<laughs>
<laughs> Jakie bamboleo, nie?
Patrz, gaz się powoli zbliża w naszym kierunku. Ja pierdzielę, co ja zrobię z tą bronią?
Powoli.
Stoimy, niepotrzebnie stoimy tak na, na nabrzeżu, nie?
No, widocznie jesteśmy w Hugo. Ale to, są pe to jest pełno drzew, że ja się boję, po prostu, bo się boję, że za tym drzewem ktoś będzie, nie?
No ktoś kampi z nami, kurwa, nie widzi ich, nie?
No. Jak, jak kapit na pewno już nas słyszy. Bo zauważ, że jesteśmy w bardzo dobrej strefie, nie?
No tak, ale wiara dopiero tu przychodzi, oni są na, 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 oni na pewno na obrzeżach są.
To znaczy...
I się zabijają.
Na pozycji dobrej jesteśmy.
Dobra, zmniejsza się. A wiesz, jak hałasujesz tą lornetką?
Widzisz? Ja nie widzę, jak hałasuję. Czy ty widzisz, jak hałasujesz?
G trzy. No, ja widzę. Mam skrypty. Ej, czekaj, gdzie my jesteśmy, kurwa? G trzy tutaj było?
Zostało dziewięciu. Ciekawe, czy jeszcze są jakieś premade. Czy, czy tylko my? Pewnie są.
Na pewno jesteśmy na G trzy. Bo tej kurwa rzeki tu nie ma, nie?
No tak. Poczekaj, G trzy.
A, no patrzymy.
Zmniejszyła, zmniejszyła się strefa znowu.
No wiem. I teraz musimy iść bardziej na... Chuj wie. Ja spierdalam stąd. Bo nie jesteśmy w strefie, bo nie jesteśmy w strefie, spierdalam stąd.
Zostało ośmiu. <laughs> Zostało ośmiu, no to ci mówiłem. Pa, napieprzałem się właśnie stam, stamtąd, gdzie idziemy.
No tam jest strefa! Ja pierdolę.
Siedmiu, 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 siedmiu. Damy radę, damy radę.
Cicho bądź!
Samym kampieniem. Teraz będą bomby zrzucane.
Nalot, sześć, sześciu zabij nalot. Nalot sześciu, a kurwa. Nalot zest.
To w ogóle nawet nalot nie był.
Pa sześć. Samochód jedzie.
Pie... Nie, myślałem, że pięciu. Pierdzielają się, stary. No chyba się zbliżamy do kogoś.
No tak, ale cicho. Kocie, kurwa, cicho bądź.
<laughs> Dobra, zabiłem typa.
Myk, kurwa. Ja zabiłem.
Zabiłeś ty. Dobra, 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 dobra.
Nie strzelałeś w ogóle.
Jest pięciu, jest pięciu. Jest pięciu. Ej, miałem jakąś broń? Powiedz, że miał coś ciekawego.
Ej, no ma.
Tak, miał do A R-ki. Ja tylko amunicję do A R-ki zabrałem, nie? I to jest mi do szczęścia tylko potrzebne. Widzę typa, widzę typa.
Bombowiec.
Za drzewem naprzeciwko nas.
Bombowiec. Nie jesteśmy w strefie, rozumiesz to? Spierdalamy stąd.
Ale to bardziej na lewo, na, bardziej na lewo, bo on cię widzi. On nas widzi.
Widzę, no. Strzelaj do niego, jak do mnie strzela. Ja pierdolę, czemu do niego nie strzelałeś?
Ej, ich jest tam dwóch!
No wiem, czemu do niego nie strzelałeś?
No, kurwa, stary!
Dobra, mam jeszcze szansę na wygranie.
Ich jest tam dwóch, ich jest tam dwóch.
Ale nie jesteś w strefie, zaraz cię gaz zabije, rozumiesz? Dlatego ja pobiegłem.
O, zabił mnie.
O, Elite Backpack i Mystery Bag.
Zabił mnie.
Dostaliśmy trzecie miejsce!
Ja!
F dwanaście.
Rekord! Rekord.
Ale kurwa, zawsze...
Patrz! Tamtych typów było dwóch, kurwa!
No byśmy mieli pierwsze miejsce, gdybyśmy to było oni by to...
Nie, bo to, bo to liczy, bo to liczy inaczej.
O, właśnie strefa weszła w moje zwłoki, nie? Czyli kurwa i tak byśmy umarli. <laughs> Na pewno byśmy nie zdążyli dobiec tam.
Dobra, ale...
Oni umarli od, oni umarli od gazu chyba.
Ale było ciekawie.
Czekaj, kota, muszę zaraz popatrzeć.